I przy sztabie Tito było 12 oficerów łącznikowych brytyjskich. I Tito otrzymał dwadzieścia kilka tysięcy ton broni i amunicji od Brytyjczyków, a Armia Krajowa otrzymała tylko niecałe 1500, wie pani, na tego. No a poza tym są dokumenty, których się też nie ujawnia, proszę pani. No ale teraz mogę powiedzieć, nie ujawnia się, że pan profesor Kwiatkowski, już niestety świętej pamięci, siedział w archiwach niemieckich pół roku i zbierał materiały dotyczące powstania. Niech pani sobie wyobrazi kuriozalny rozkaz Göringa jako dowódcy wojsk lotniczych. Do samolotów lecących z Brindisi nad Warszawę nie otwierać ognia. Kurtuazyjny, wie pani, rozkaz. Dopiero po dokonaniu zrzutów tego. I te wszystkie samoloty dolatywały do Warszawy, po czym jeden na Woli, jeden tam w Łomiankach, trzeci tam w Międzylesiu i tak dalej, a najwięcej w drodze powrotnej nad Budapesztem, nad Węgrami, w drodze powrotnej. Dlatego, że oni wykalkulowali, że to jest ich interes, żeby ta broń była zrzucona na ręce niemieckie. No, ale o tym się też nie mówi. A o powstaniu wielkopolskim, jedynym w historii Polski udanym powstaniu się prawie że nic nie mówi. Proszę pani, bo gdyby nie powstanie wielkopolskie, to polska granica, tak jak chcieli Brytyjczycy na konferencji pokojowej w Paryżu, miała sięgać, proszę pani, w granicach Księstwa Warszawskiego. Czyli granica polsko-niemiecka była na wysokości Łowicza, z tym, że Łódź byłby jako Litzmannstadt już na terenie Rzeszy. Czyli granica nie Poznań już, Kalisz już byłoby po stronie niemieckiej. No ale powstanie tego, a o tym się nie mówi. Tylko ja zacząłem, wie pani, walczyć, bo ja zawsze jak coś na tego i jest doborowa dywizja zmechanizowana, 17. Wielkopolska Dywizja Zmechanizowana w Międzyrzeczu, której ja byłem postulatorem, żeby nadać jej imię naczelnego wodza powstania wielkopolskiego, generała broni Józefa Dowbor-Muśnickiego, bo Taczak był tylko 10 dni, ale to był podpułkownik i nie dawał sobie rady i wtedy Dowbor-Muśnicki, ten, który stworzył pierwszy korpus w Rosji, był dowódcą. No i proszę pani, i teraz miałem taką wizytę na zaproszenie tej jednostki. No byłem tam z honorami przez tego generała przyjmowany, dostałem przepiękne takie etui w srebrze i w tym nie wydrukowane, tylko wyrzeźbione litery, prawda? Takie wygrawerowane, wygrawerowane, prawda, w uznaniu dlatego. No i tutaj ten medal tej jednostki, bo to Dywizja, brygada zmotoryzowana. No i obraz mi taki duży <laughs> przysłali. Później, mój, ale taki fotomontaż zrobili mnie w mundurze tym pułkownika i na tle, prawda, samochodu pancernego czy czołgu, <laughs> taki wysłali ten obraz. No i teraz dostałem zaproszenie na 3 lipca, żebym tam przyleciał. Zawsze latałem helikopterem z dowódcą wojsk lądowych. No, w tym roku nie wiem, czy będę miał już siły i tam polecieć i tak dalej. No ale wie pani, jestem, wie pani, częstym gościem ambasad, bo tak samo mają takie uznanie dla mojego ojca z czasu wojny z bolszewikami, ponieważ ojciec był oficerem w 20 roku przy generale Weygandzie misji brytyjskiej, misji francuskiej w Polsce i zaprzyjaźnił się z kapitanem de Gaulle'em. No ojciec dużo mi o tym opowiadał, między innymi anegdot o generale de Gaulle'u, że to był bardzo kochał polskie kobiety i było powiedzenie wśród oficerów takich, że jeżeli znajdziesz mężczyznę albo kobietę wysoką i o długim nosie, to na pewno dzieci de Gaulle'a. <laughs> I jeszcze ojciec wspominał, że jak już podchodzili pod bolszewicy pod Radzymin, to de Gaulle mówi w Rembertowie, mówi: Olek, jedziemy, jedziemy, bo ojciec znał język francuski, jedziemy do Warszawy, do Bliklego na ciastka. A ojciec mówi: coś ty zwariował na tego, no ale pojechali samochodem, najedli się ciastek, wrócili, a już było po tej bitwie i na drugi dzień już ojciec z de Gaulle'em był w Radzyminie, żeby tam wizytować te. No i de Gaulle'a postawili, wie pani, na rondzie tutaj de Gaulle'a, idącego w kierunku Bliklego.
Teraz rozumiem, dlaczego on tak idzie.
Tak. I w tej kawiarni Bliklego jest wpis nawet tam pamiątkowy, że tam de Gaulle bywał i tak dalej. Dlatego. <laughs> To taki anegdota.
Ja bardzo żałuję, bo państwa nie było, miał bardzo interesujący wykład na temat Powstania Warszawskiego i akurat zabrakło pana, żeby to wszystko nagrać, dlatego że były rewelacyjne zdania i które myśmy przedtem nigdy w życiu nie słyszeli. A jeżeli chodzi, proszę pana, o to opinię Powstania Warszawskiego, to parę dni temu było spotkanie z córką Andersa w Muzeum Powstania Warszawskiego, ponieważ ona napisała książkę i ona nawet jest tu reklamowana przy wejściu dwie.
Ale która córka? Córka, a druga.
Druga córka, tak. I proszę sobie wyobrazić, że wstał jakiś starszy pan i z bardzo obrażonym głosem powiedział, czy pani wie, że pani ojciec potępił Powstanie Warszawskie? Na co ona powiedziała, proszę pana, ja urodziłam się w 50 roku, nie miałam żadnego wpływu na ojca, a poza tym ojciec nie potępił, to samo zresztą co pan mówił, nie potępił powstania, tylko powiedział, że należy oddać pod sąd tych, którzy puścili bez broni młodzież na czołgi.
Tak, tak, tak.
Także to jest właśnie takie potwierdzenie tego samego, co pan powiedział.
Tak, wie pani, a poza tym, tak, ale jeszcze chciałem pani powiedzieć, że teraz jest 70.
Mam nadzieję, że państwo macie jakieś pytania.
rocznica i każde państwo miało wzloty i upadki. I zadaniem historyków jest, żeby pisać nie tylko o zwycięstwach, ale i o klęskach. I proszę pani, i historię dlatego. Na przykład, proszę pani, Monte Cassino i Tobruk. Dlaczego się o tym nie mówi wyraźnie? Teraz jak minister Ciechanowski jechał, były uroczystości w bitwie o Monte Cassino, powiedziałem, żeby również delegacja polska udała się na niemiecki cmentarz, tam złożyć tego, bo na polskim cmentarzu leży około 1000 polskich żołnierzy, a na niemieckim 3000 polskich żołnierzy. Bo to byli Poznaniacy, Ślązacy i Kaszubi. Polak do Polaka strzelał. Zresztą Wańkowicz w swojej książce pisał, nie wiem czy panowie pamiętają, nie strzelaj, bo ja Ślązak. Na tego. Także to samo było, proszę pani, to samo było w tym, pod Tobrukiem, kiedy było 50-lecie tej bitwy. Proszę pani, wtedy mnie premier wydelegował, byłem na czele delegacji polskiej, była kompania chrórowa i tak dalej, biskup, tam odprawy i tak dalej, ale ambasador mi mówi, panie ministrze, ale wczoraj Niemcy wyprzedzili nas o jeden dzień i złożyli na naszych kwaterach wieńce i zapalili znicze. No to ja dzwonię do premiera i pytam się, co ja mam zrobić w takiej sytuacji. A mówi, to upoważniam pana w imieniu rządu polskiego, pan złoży wieniec razem z ambasadorem w Trypolisie na niemieckim cmentarzu. No i oczywiście tak, a tam z tym, że Niemcy to nie mają tak jak tutaj nasze te kwatery, są groby, nazwiska, tylko jest taki wybudowany średniowieczny jak zamek i tak jak w Krakowie na Zamku Wawelskim są takie sukiennice, pani dookoła, i tam są wszystkie nazwiska poległych. A te wszystkie kości, szczątki to pozbierane były. W środku jest żelazny krzyż, o taki wielki jak ten stół, i znicz się stale pali. I ja tam złożyłem wieniec w asyście naszych wojskowych i ambasadora i oddaliśmy honory. Oni zasalutowali, ja byłem po cywilnemu. I proszę pani, a ambasador do mnie mówi, a teraz panie ministrze przekonamy się, ilu pana kuzynów służyło w Afrika Korps. Ja mówię, panie ambasadorze, ja nie rozumiem pytania. Moja rodzina? No to pójdziemy na literę Z.
I mówi, proszę bardzo, niech pan zobaczy. 36 Zielińskich. I to nie jakiś feldfebel, żołnierz, tylko lejtnant, oberleutnant, kapitan i tak dalej. 36 Zielińskich. Ja mówię, a Zbigniew jest? Nie, nie ma. Ale tam różne, różne imiona są na tego. A teraz mówi, pójdziemy na S. Ja mówię, a co tam będzie? Zobaczy pan. 123 Stasiaków. Polak do Polaka strzelał. I o tym historia milczy, powiem pani. No taka sytuacja jest, jak jest dla mnie, wie pani, na tego. No ale teraz jest takie tendencja, żeby było pojednanie tych armii w ramach nie tylko NATO, ale Unii Europejskiej, żeby już uczcić pamięć, to co było w czasie wojny, oddać honory tym, którzy zginęli, ale jednocześnie, wie pani, nie stwarzać takiej sytuacji wrogości, wie pani, między tymi walczącymi stronami. No bo wie pani, no w tej chwili Niemcy są najpotężniejszym państwem w Europie i Stany Zjednoczone głównie się liczą z Niemcami, a nie z Polską, prawda, na tego. I cały świat się z nimi liczy i trzeba, ja uważam, współpracować i nie gniewać się, prawda, tylko powiedzieć, minęło 70 lat od wojny, od tej okrutnej wojny, gdzie Polska najwięcej ucierpiała, ale prawda, nie stwarzać, wie pani, wrogości, bo stwarzanie wrogości może z drugiej strony to procentować jeszcze większą wrogość, wie pani. I znów spięcia, wie pani. <laughs> Tylko tu 70 lat, a w okresie między pierwszą a drugą wojną było 20 lat tylko na tego. Także trzeba unikać tego, bo dosyć mały naród polski wojny. Ale ja tutaj miałem dzisiaj wygłosić referat o PWL-u, przysposobieniu wojskowym leśnikom. Jeżeli Państwo pozwolą, to ja w krótkich słowach powiem, a może kiedyś wygłoszę coś szerszego na ten temat, tak?
Ja myślę, że pan nie odmówił nam jeszcze jednego spotkania.
Dobrze, to ja w takim razie krótko powiem o tym PWL-u, czyli przysposobieniu wojskowym leśników. Skąd moje zainteresowania? Dlatego, że jestem synem leśnika i od strony matki to wszystko leśnicy i od strony ojca leśnicy. No więc w związku z tym były moje zainteresowania. I chciałem tutaj nawiązać, że w 1933 roku, kiedy Hitler dochodził do władzy, Polska była jeszcze krajem bardzo zacofanym, bo po trzech zaborach, prawda, po 123 latach niewoli odradzała się i wie pani, i w trzech zaborach były inne ustawy, wie pani, inne przepisy. I połączenie tego w jedną całość było wielką trudnością. Nie było przemysłu dobrze rozwiniętego, dopiero się zaczęło to.
Z tym, że w 1933 roku Piłsudski, proszę pani, uprzedzał Francję, że tworzy się, prawda, hitlerowski ustrój mający za zadanie zaatakowanie Wschodu, w tym pierwszej kolejności Polski, prawda, i to jest zagrożenie nie tylko dla Polski, ale i dla Europy. Francuzi to zbagatelizowali. W związku z tym w Polsce rozwijał się przemysł zbrojeniowy. Powstał tak zwany Centralny Okręg Przemysłowy, gdzie wiele fabryk zbrojeniowych bardzo dobrą broń produkowało, ale to wszystko było za mało na potrzeby armii. Ale trzeba było stworzyć paramilitarne jednostki wojskowe. Między innymi leśnicy, którzy byli służbą mundurową, byli w 1933 roku naczelny dyrektor Lasów Państwowych Adam Lorenz, zresztą w czasie wojny zamordowany przez NKWD w Nalibokach 19 września, i minister spraw wojskowych, bo wtedy się nazywało Ministerstwo Spraw Wojskowych, nie Ministerstwo Obrony Narodowej, Kasprzycki, podpisali umowę o powołaniu paramilitarnej organizacji wojskowej pod nazwą Przysposobienie Wojskowe Leśników, czyli PWL. Zadaniem tego było przeszkolenie leśników na wypadek wojny, żeby działali na tyłach frontu niemieckiego, względnie rosyjskiego, żeby paraliżować transporty, wysadzać w powietrze jednostki wroga, no i działać w wywiadzie, kontrwywiadzie. I takie ośrodki zmobilizowano. Oczywiście leśnicy na czas szkolenia byli w mundurach nie leśnych, tylko wojskowych. <clears throat> Niektóre ośrodki, takie jak Margonin koło Poznania, <clears throat> Zagórze, Kłobucko koło Częstochowy, no i jeszcze innych kilka takich ośrodków były, gdzie wykładowcami byli oficerowie zawodowi Wojska Polskiego. No i byli szkoleni na wypadek wojny. Szkoleniem objęto 11 tysięcy leśników przed wojną. Między innymi w Kłobucku Częstochowie był ośrodek taki, było dawne gimnazjum leśne, szkoła leśna, której mój ojciec był dyrektorem przed wojną, a później był szefem Centrum Wyszkolenia Wojskowego Leśników, czyli już nie w mundurze leśnym chodził, a w mundurze wojskowym. No i tam były Takie nikogo nie wpuszczano na teren tego szkolenia, było tak w tajemnicy trzymane to, no, ojciec nigdy, nigdy na ten temat nic nie mówił, tylko widzieliśmy, że tam samochody wojskowe wjeżdżają, że wojskowi, że jakieś tam są tego. Mnie tylko interesowało wtedy, jak były zbiórki tych żołnierzy, już nie leśników, i hejnał z wieży tego pałacu, przepiękny pałac dawnej księżnej Brasowej, tej kuzynki cara Mikołaja, gdzie były te o godzinie 12 hejnał grany z tej wieży, no to mnie najbardziej interesowało, no i wojsko, i tam strzelania i tak dalej. Później jak trochę podrosłem, to widziałem, że coś jest bardzo wtajemniczone sprawy. A praktycznie ojciec do końca życia mi nie powiedział tego prawdy, dlatego że był związany ścisłą tajemnicą, a dopiero się dowiedziałem w NATO, jak byliśmy przyjęci do NATO, że to była szkoła wywiadu i kontrwywiadu wojskowego współpracującego z wywiadem brytyjskim. No jak przyjechali ci oficerowie z NATO, to fotografowali tamto miejsce, nie bardzo. I później się pytali mnie, a czy pan wie, dlaczego tu jesteśmy zainteresowani? Ja mówię, no właśnie nie chciałem powiedzieć, że było coś takiego tajemniczego, bo tutaj był szyld Centrum Wyszkolenia Wojskowego Leśników, PWL, Przysposobienie Wojskowe Leśników, a to był szyld mylący przeciwnika. A to było szkoła wywiadu i kontrwywiadu wojskowego, który współpracował z wywiadem brytyjskim. No i proszę Państwa, i tak było, że wielu leśników, jak wojna wybuchła, to według badań naukowych przeprowadzanych przez pana profesora Brodę z Poznania, profesora Budniaka i wielu, profesora Borczyńskiego i wielu innych, profesora Grzywacza, <clears throat> w wojnie brało udział 12 tysięcy leśników na wszystkich frontach, nie tylko w oddziałach partyzanckich, ale również w pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, w Polskich Siłach Zbrojnych na Zachodzie, w drugim Korpusie Andersa, w Dywizji Pancernej generała Maczka, a nawet leśnicy jako skoczkowie, nie polscy, tylko brytyjscy, byli zrzucani na Kretę i dzień przed inwazją w Normandii, dzień przed rzuceni na zaplecze tego. Nawet mam zdjęcia dokumentalne, jak oni w tych komandowskich mundurach, prawda, Polacy, bo byli doskonale wyszkoleni w terenie i tak dalej. Także Oblicza się, że w czasie wojny zginęło gdzieś koło 7 tysięcy leśników na wszystkich frontach II wojny światowej. No i tak jak mówiłem poprzednio, leśnicy byli doskonałymi dowódcami oddziałów partyzanckich. Doskonale dowodzili. To jest ta książka, która tutaj właśnie, ta mała książeczka, która tutaj właśnie pokazuje te blaski i cienia tego szkolenia Jędrusiowa Dola, to od naszego dowódcy Jędrusia, <coughs> czyli Andrzeja Budniaka, Jędruś. I odnosili wielkie sukcesy. No i dlatego to, co pani powiedziała, w takich miejsc jak w Celestynowie jest wiele na terenie kraju, gdzie upamiętnia się tych leśników, którzy takie wielkie straty, w żadnym innym zawodzie nie było tyle strat. Na przykład Stalin wydał rozkaz, że jak weszli Sowieci w 1939 roku na tereny wschodnie, że każdy leśnik podlega karze śmierci. Nie tylko, nie, tak, i na Syberię, i mało to, tak samo rodziny wywożone na cel, nawet mordowano dzieci leśników i tak dalej.
Bardzo dużo wywiezionych na Syberię.
Ale dlaczego? Po tej szkole, co ja tutaj mówię, gdzie ojciec był, to ci wszyscy leśnicy byli kierowani do nadleśnictw przygranicznych na wschodzie i na zachodzie. I przygranicznych. I oni byli nie tylko tam leśnikiem, ale był w wywiadzie pracował. Między innymi leśnicy wykryli koło Piły, teraz jest Piła, tam wie pani, Wronki, o tam niedaleko granica była z Niemcami, przeniki piątej kolumny niemieckiej, czyli <clears throat> tych oddziałów dywersji niemieckiej, piąta kolumna, która na wypadek wojny działała, paraliżowała ruchy wojsk polskich. To samo byli leśnicy kierowani na przygraniczne tereny na wschodzie, gdzie współpracowali z Korpusem Ochrony Pogranicza i przy wyłapywaniu agentów sowieckich przerzucanych przez granicę. No później się okazało, że to NKWD było przerzucane. No i te wszystkie morderstwa, które miały miejsce na tego. No to samo było, teraz wyszła książka bardzo pani Ewy Staniszkis o tym, jak leśnicy byli zamordowani przez własowców, przez te bandy UPA. <clears throat> Tam <coughs> w Lubelskim, Rzeszowskim. <clears throat> Też kilka tysięcy leśników i ich rodzin zostało Rozstrzelanych. Także wie pani, no i leśnicy wykonali swój obowiązek wobec ojczyzny z honorem, dlatego że byli bardzo dobrze przeszkoleni wojskowo. No i mundury leśne zamienili na mundury wojskowe i walczyli na wszystkich frontach II wojny światowej. Mniej więcej się oblicza według badań profesora Borczyńskiego, że spośród tych 12 tysięcy leśników 72% należało do Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych, 7%, 8% leśników to było w pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, 7% w Polskich Siłach Zbrojnych na Zachodzie, 5% w batalionach chłopskich i niecałe 2% Armii Ludowej i Partyzance Radzieckiej. Taki jest rozrzut mniej więcej. Czyli gro leśników to brało udział w wojnach.
A jestem bardzo ciekawa, czy do dzisiaj docenia się ich rolę i czy też dostają odznaczenia tak jak wielu innych. Czy po prostu są w zapomnieniu ich zasługi.
Wie pani, ja pani powiem tak, że wielu leśników po wojnie było uznanych za wrogów Polski Ludowej, za pluty karły reakcji i wielu leśników znalazło się w więzieniach. Wielu leśników zostało zamordowanych na Rakowieckiej tutaj w więzieniu, różnych we Wronkach bardzo dużo zostało leśników zamordowanych wyrokami śmierci na tego, a poza tym byli tak samo w długoletnich więzieniach i nawet po wojnie byli aresztowani, przekazywani w ręce NKWD i wywożeni na Sybir już po wojnie. Więc wie pani, to było wielkie tego, także chcę pani powiedzieć, że 12, czyli to jest za parę dni będzie 70-lecie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych we Wrocławiu. I ja 70 lat temu właśnie jako człowiek z tego terenu musiałem uciekać, bo tam była druga konspiracja i każdego z nas czekało aresztowanie, jakieś wywózki albo kara śmierci. I uciekaliśmy tam na ziemię zachodnie, wie pani. Ja tam zacząłem studia we Wrocławiu 70 lat temu i pracowałem, dorabiałem sobie na chleb, wie pani, w Dyrekcji Lasów Państwowych. <laughs> Wie pani, jak ja to mówię, że to 70 lat temu, to dobrze, do tej pory nie liczyłem <laughs> tego, ale jak sobie teraz uprzytomnię, że to 70 lat temu, to mi się zdaje, nie, to niedawno było. Także, wie pani, no jestem tam zaproszony, nie wiem, czy pojadę, czy nie pojadę, bo jestem, wie pani, zmęczony ostatnio, bo codziennie jakieś tam sprawy do załatwienia, czy w Ministerstwie Obrony Narodowej. No i chciałem pani powiedzieć, że jeszcze na zakończenie, że też dla mnie było niespodzianką, jak miesiąc temu, czy 2 miesiące temu dostałem telefon z Ministerstwa Obrony Narodowej Że po mnie przyjedzie następnego dnia samochód służbowy od ministra obrony narodowej, że był w mundurze. To ja się pytam, <laughs> czy ja już jestem za stary, żeby mnie powołać do wojska, stan wojenny czy co? <laughs> Na tego, czy mam być w polowym mundurze, bo mam też polowy, czy wyjściowy? Nie, wyjściowy. No i przyjechał po mnie samochód, tam służbowy z pułkownikiem na czele, no i wiozą mnie tam do ministerstwa, do siedziby ministra obrony narodowej Siemieniuka na Klonową 1, to vis-a-vis Belwederu. Ja tam patrzę, tam kompania honorowa, oddaje mi honory, ja wysiadam z samochodu. Później 7 generałów mnie wita, wprowadzają na salę, no i tam podchodzi do mnie szef gabinetu ministra, generał Nidecki, i mówi, będzie uroczystość wręczenia panu szabli honorowej generalskiej. Ja mówię, ja nie mam nominacji, ale to jest wyjątek, że pułkownik otrzymuje szablę generalską, to jest wyjątek jedyny w Polsce. Na tego. No i jak to będzie, że będzie trąbka, będzie sygnał baczność, wszyscy, dlatego ja mam tam stać. Później jak będzie drugi sygnał, mam dwa kroki do przodu dać, <laughs> całą taką musztrę. Później jak wyjdzie wicepremier i minister obrony narodowej z tych drzwi na tą salę, to będzie też sygnał Wojska Polskiego na baczność i tak dalej. I jeden z tych generałów wygłosi laudację taką przyznania mi tej honorowej szabli. No i później premier będzie mi wręczał tą szablę. No więc to było tak uroczyście, ja otrzymałem tą szablę. Oczywiście regulamin wojskowy jest, że jak się otrzymuje szablę, to rozciąga się ją, całuje, zamyka się i mówi się ku chwale Boga i Ojczyzny, albo ku chwale Ojczyzny i do lewego. Taki jest ceremoniał. No a później gratulacje i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj właśnie tutaj jestem w tym tutaj i otrzymałem numer biuletynu informacyjnego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. I tutaj jest właśnie zdjęcie, gdzie jest szabla, etui takie, nie jakieś pudło, tylko takie drewniane, elegancko meblowe. I tu jest takim atłasem czerwonym wykładane, to jest szabla generalska z napisem. No, napisem tutaj dla mnie od wicepremiera, ministra za wybitne zasługi dla wojska.
Tego i tutaj wręczenie jest tej uroczystości. To jest.
Ale przecież wiem, że kilka osób z Powstania Warszawskiego, mając dużo niższe stopnie, są już generałami i to po wojnie, i to w ostatnich latach zostali, że tak powiem, mianowani, więc jak już dali generalską szablę, to powinni już razem z tytułem.